Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was w dzisiejszym odcinku. Do wygrania macie skina, który również wyleci ze skrzynki, tak jak w poprzednim odcinku, i myślę, że jest to spoko opcja. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Oczywiście ta AWP do wygrania w poprzednim filmie za 40 zł. No a my dzisiaj otworzymy kolejną jakąś skrzynkę i po prostu to, co ze skrzyni wyleci, to będziemy otwierać. I robimy coś takiego, że na przykład dobijacie 50 lajków, otwieram droższą, dobijacie lajków 100, otwieram jeszcze droższą, więc to od Was zależy, jakie skiny będziecie wygrywać, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i używajcie mojego kodu promocyjnego Esteban. Pierwszy link w opisie, możecie wejść albo tutaj, bo macie 5% do wpłaty. Jest to najlepszy kod i najlepiej oddaje na świecie. A my nie dlatego, że chcę się zafleksować, że mam dużo kos, po prostu dzisiaj upgrade'ujemy te wszystkie kosy, które mamy. Oczywiście Karambita Marble Fade'a sobie zostawię, a te, nawet te grubsze, też upgrade'ujemy, więc dzisiaj gruby odcinek, lecimy naprawdę na grubasie. I zaczynamy na spokojnie, 47% pierwszy upgrade'ik i siedzi, bo to już widać, jak to się zakręciło. No i mamy Shadow Daggerki, więc to jest naprawdę spoko opcja. Tego Famasa też tutaj wrzućmy, żeby tego się pozbyć i lecimy dalej coraz wyżej. Falchion Brightwater, prawa strona i to znowu siedzi, ale to by siadło na jakimś mega low procencie, na 1% by siadło, ale najważniejsze jest to, że mamy kolejny upgrade. Lecimy dalej z kolejną nawajką, coraz mniejsze procenty i próbujmy Nomada, ale tym razem dajmy stronę lewą i to był zły pomysł. To był zły pomysł, ponieważ spaliło. 3 razy z rzędu prawą stronę dało. No to w końcu musi być strona lewa. Musi być strona lewa. W sumie nie patrzę, jakie są kosy. Dajmy znowu na lewą. I to była dobra decyzja. To była dobra decyzja. Co? Dlaczego? Co tu się stało? Przecież ja tym nie ruszałem. Czemu to mi nie dało do góry? Ja byłem pewny, że to mi da do góry. Ja pierdzielę, co ja teraz zrobiłem? Oj, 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 dobra, dwie kosy spaliło. Teraz musi dać tą lewą. Patrzcie to. Co tu się zaczyna dziać? No i to mi się nie podoba. To mi się zaczyna nie podobać, bo dużo straciliśmy. Daj w końcu tą lewą. Patrzcie to, ej, dobra. Czy wy to widzicie, jakie low procenty daje?
Dobra, musimy to szybko odrobić. Stiletto. Dobra, to siedzi, to siedzi, to siedzi na szczęście. Na szczęście siadło, ale i tak jesteśmy dużo w plecy. My tu mieliśmy 16 koła. Nie no, w sumie mieliśmy 14. Ej, nie jest źle jednak. Nie jest jednak źle, dobra. To tu próbujemy kolejny upgrade zrobić na WP Lightning Strike i dajmy tym razem gdzieś bardziej tutaj na dół i to siedzi. To już widać, pięknie. No i mamy kolejny 1000 do przodu. No i mamy 14,5, mamy łącznie 16, więc jesteśmy na 0 w tym momencie filmu. No i jako że mamy 1500 zł, to otwórzmy dwa razy glovesy, może akurat coś poleci. Jeszcze to wrzucimy na upgrader. Wy zostawcie łapę w górę. Pamiętajcie, że od Was zależy, jakie skiny będziecie mieli do wygrania. No i jako że mamy 160 zł, to otwórzmy sobie digielka. Digielka macie dzisiaj do wygrania. Taki, jaki tutaj wyleci. Uwaga, do wygrania macie. No dobra, to za tani deal. To też za tani deal. To też za tani deal. To za drogi deal. Okej, może być taki Factory New za 20 zł, no 7, 18 zł do wygrania macie w tym filmie, więc spełniajcie wymagania. No a my zróbmy sobie kontrakt z tych tańszych skinków. <laughs> Ten za drogi, ten za tani. Dobra, jedne rękawiczki wrzucimy i mamy koskę. Mamy koskę za 507. No i zróbmy upgrade'ik taki, żeby zaryzykować. Żeby zaryzykować, bo low procenty dzisiaj siadają. M9 Bayonet Gamma Doppler, prawa strona. Kurde. Za szybko, za szybko chyba to była podjęta decyzja, ale dobra, ja tak jak mówiłem, Karambita Marble Fade'a nie ruszam, a z tym możemy dzisiaj poryzykować. No i poryzykujmy, poryzykujmy i weźmy sobie jakąś piękną kosę. No talon, proszę, siedzi, jest, jest, ale zobaczcie to! Tu by siadło, wiecie ile tu by siadło? 0,01% tu by siadło. Zobaczcie to. Niesamowite. Ale najważniejsze jest to, że siedzi, ale... I teraz będzie lewa strona. Tak mi się coś wydaje. Poseidon. Źle mi się wydawało. Fuck! Oj, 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 oj. Te 14 koła mamy. Ale zaryzykujmy. No dzisiaj, w dzisiejszym odcinku lecimy na totalnym grubasie. Więc spróbujmy. Spróbujmy coś ciekawego wyjąć.
Rękawiczki. Siedzi. Jest, jest, jest. Let's go! Co to jest za odcinek? Znaczy jesteśmy ogólnie na plus teraz. 17 koła mamy. I wiecie co, widzowie? Ja chyba jeszcze zaryzykuję. Chyba zaryzykuję jeszcze. Szczerze wam to mówię, że zaryzykuję. Dobra. Butterfly Marble Fade. 60% szans. Proszę. Gdzieś tu. Błagam. Stój. Ja pierdolę. Nie wierzę. Co ja najlepszego zrobiłem? To samo dało. Dobra. Znowu lewa jest. Dobra, widzowie. Nie róbcie tego w domu nigdy. No po prostu nie róbcie tego w domu. Nie róbcie tego w domu, Karambit Fade. 5 razy z rzędu lewa strona. Nigdy tak nie róbcie. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. Dajcie łapę na pocieszenie. Na razie.